Witam Państwa bardzo serdecznie, Kamil Kawka.
Waldemar Janiak.
Dziś jesteśmy na Dolnym Śląsku w powiecie trzebnickim. W roli eksperta gościmy Waldemara Janiaka, kierownika do spraw agroserwisu w dziale buraka cukrowego KWS Polska. I razem z Waldkiem postaramy się Państwu przybliżyć tematykę drugiego zabiegu herbicydowego w technologii CONVISO Smart.
Zapraszamy.
Waldku, tak jak wspominałem, powiat trzebnicki, Dolny Śląsk. Dziś mamy 6 maja. W weekend majowy spadło tutaj około 20 mm deszczu, a dziś przypada 14 dzień od pierwszego zabiegu CONVISO One.
Znajdujemy się na 60-hektarowej plantacji, na której została wysiana odmiana Smart Gladiata KWS. Widać efekty działania herbicydu. Spójrzmy na plantację. Gatunkami dominującymi na tej plantacji są samosiewy rzepaku, komosa biała, pojawiają się także burakochwasty.
Działanie preparatu najszybciej widać po samosiewach rzepaku, po gorczycy i po rdestach, i to niezależnie od ich fazy rozwojowej. Rośliny bardzo szybko się odbarwiają i tak jak w tym przypadku widzimy, że samosiew rzepaku praktycznie już umiera.
Po roślinach komosy białej nie widać tak szybko efektu działania herbicydu jak na roślinach rzepaku. Jednak po 2 tygodniach od zabiegu można już zaobserwować chlorotyczne przebarwienia na liściach, nekrozy oraz poskręcanie całej rośliny. Pomimo tego, że ostrożenie są średnio wrażliwe na herbicyd CONVISO One, można zauważyć po pierwszym zabiegu, że ta roślina się znacznie odbarwiła, został przyhamowany jej wzrost i w kolejnym zabiegu prawdopodobnie już zostanie zneutralizowany. Na tej plantacji duży problem stanowią burakochwasty. Tak jak widać po pierwszym zabiegu, wszystkie zamierają i nie będą stanowić problemu.
Waldku, a więc w dużym skrócie, na jakiej podstawie plantator powinien podjąć decyzję o wykonaniu drugiego zabiegu CONVISO One?
Według etykiety herbicydu drugi zabieg powinien być wykonany w okresie od 10 do 14 dni po pierwszym zabiegu. Jednak plantator powinien śledzić sytuację na polu, gdyż ten interwał można skrócić bądź wydłużyć w zależności od pojawu nowych roślin komosy białej w fazie dwóch liści właściwych. Widzimy tutaj rośliny komosy, na których widać efekt działania herbicydu po pierwszym zabiegu, ale znajdujemy na polu też rośliny nowe, które są w fazie dwóch liści właściwych i jest to idealny moment na zastosowanie herbicydu CONVISO One w dawce pół litra plus 1 litr adiuwantu olejowego.
Dokonując lustracji tej plantacji, zaobserwowaliśmy uszkodzenia roślin buraka cukrowego spowodowane przez szkodniki.
Na tej roślinie możemy zaobserwować ślady żerowania pchełki burakowej. Są tutaj tak wygryzione tak zwane okienka. Ciepły i suchy kwiecień spowodował nalot mszycy. Tu możemy zobaczyć pod liściem kolonię mszycy burakowej, potocznie zwanej czarną. Obserwujemy już pojedyncze sztuki mszycy brzoskwiniowej. Należy pamiętać, że oprócz tego, że mszyce wysysają soki, są również nosicielami groźnych chorób wirusowych, takich jak żółtaczki i mozaiki. Żółtaczki potrafią znacznie obniżyć plonowanie. Należy monitorować plantację i w przypadku przekroczenia progu szkodliwości, który u mszyc wynosi 15% zasiedlonych roślin, wykonać zabieg insektycydem.
Często pytacie także Państwo, w jakiej fazie rozwoju buraka cukrowego dokonywać zabiegów herbicydem CONVISO One. Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Herbicyd CONVISO One i substancje w nim zawarte jest kompletnie neutralny dla buraka cukrowego odmiany Smart GLADIATA KWS i nie ma znaczenia jego faza rozwojowa w kontekście wykonywania zabiegów herbicydowych. Decyzję o zabiegu herbicydowym podejmujemy na podstawie rozwoju tylko i wyłącznie chwastów, które mamy na polu. Oczywiście w większości przypadków na podstawie komosy białej i jej dwóch liści właściwych.
Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy kwestię podjęcia decyzji o wykonaniu drugiego zabiegu herbicydem w technologii CONVISO Smart. Wierzymy, że plantacje te zostaną ochronione skutecznie.
Waldku, w Twoim przypadku również mam nadzieję, że będziesz miał ochotę wystąpić w naszych przyszłych vlogach, poruszyć kolejne tematy związane z technologią CONVISO Smart. Na dziś dziękuję Państwu za uwagę. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!
Dziękuję.